Dzień dobry. Wczoraj zrobiliśmy pierwszy scenariusz, czyli w obudowie 48V złożyliśmy sobie magazyn 24V o pojemności 7 kWh. Dzisiaj podwoimy tą pojemność, tak? Ale oczywiście najpierw musimy zacząć od kawki. Dzisiaj kaweczka od pana Romana. Pan Roman Jerzak w dniu dzisiejszym postawił sobotnią kawkę. Panie Romanie, dziękuję bardzo za wsparcie w formie wirtualnej kawki. No i co? Wróciliśmy do ustawień fabrycznych, tak? Czyli mamy pustą obudowę znowu. Mamy wyjęte ogniwa. Pierwsza partia z wczoraj, druga partia z dzisiaj, tak? Powiedzmy, była wypłata, premia, kupiliśmy sobie znowu 8 ogniw. Połączymy to razem. Jeśli chodzi o ogniwa, powiedzmy z tej partii trzem sztukom zrobiłem pomiar. Już nie robiłem czterem, no bo szkoda czasu. Trzy sztuki zmierzyłem. No nareszcie, nareszcie dojeżdżę do końca. Za chwilę skończy nam pomiar pierwsze, drugie, trzeciego ogniwa. Czwartego nie robię, no bo powiedzmy kontynuujemy zabawę, nie ma sensu. <clears throat> I tak jak widzisz, zobacz, tak wygląda krzywa tego ogniwa. Ładowaliśmy na maksa, osiągnęliśmy maks i zaczęliśmy rozładowywać, tak? Samo rozładowanie w 6 godzinie 45 minucie powiedzmy zaczęło się, a jesteśmy w 13 godzinie 30 minucie. Natomiast tu mam pomiary i mamy HKD bateria druga. I bateria druga wykazała się pojemnością 285 amperogodzin, 920 watogodzin, tak? A HKD 1, to jest HKD 1, jedynka wykazała się pojemnością 283. Czyli widzisz, tak dosyć blisko, nie? 83, 85. Ta też będzie miała 80 parę. Gdzie ona jest? Tutaj. 279,90. A aktualnie jej napięcie wynosi, prawe myszki, 2587 powiedzmy, aktualne napięcie. Także już kończymy, hamujemy. No akurat kliknął, uspokoił się. Tak jak widać 280,5 amperogodziny, 902 watogodziny. Tak więc mamy je zmierzone. Może teraz napięcie tych trzech sztuk może się różnić względem wszystkich innych. Nie są te ogniwa wyrównane, powiedzmy względem całego pakietu. Spokojnie zrobi to BMS. Zobaczymy, czy wyłapiemy te ogniwa, powiedzmy. Ale muszę się jeszcze zatrzymać przy wczorajszym temacie obudowy. Tak jak mówiłem, od spodu ta obudowa właśnie ma te blachy takie, powiedzmy, że wrzynałoby się. Kilka osób mi tam powiedziało, że węższa jest góra właśnie, żeby nakładać magazyn na magazyn i automatycznie to się trzyma. Proszę bardzo, tutaj mamy schowaną górę naszego magazynu.
Tak więc potwierdzam, w sumie logiczne, nie? <laughs> W sumie logiczne. Obudowa na obudowę nachodzi i po prostu się cała trzyma, jest zablokowana. Nie trzeba jej spinać, skręcać, blokować ani nic. No i oczywiście suport jest po całości wtedy, tak? Po całości sobie leży. Także no, logiczne, logiczne. No i teraz sam BMS. Tak jak widzisz, wczoraj przedłużyliśmy sobie ten przewód plusowy. Rozkręciłem to połączenie. Mamy z powrotem ustawienia fabryczne. Możemy sobie tym kablem ruszać. Nasz plus oraz nasz minus, tak? Z naszej obudowy. BMS, wszystko podłączone, tu nic nie dotykałem. To co? Łyczek kawki i działamy. Z tej strony mamy minus, z tej strony mamy nasz plus, tak? Czyli teraz pierwsze ogniwo, nasz minus i będziemy powiedzmy tak przypięci, tak? Drugie ogniwo wkładamy również stroną minusową. Między ogniwa przekładka obowiązkowo. Mamy dwa razy minus, tak? No to teraz dwa razy plus. Ponownie dwa razy minus. I kończymy. Ostatnie dwa pakiety, dwa razy plus. Teraz z tych dwóch pakietów przejdziemy na tą stronę, czyli tutaj mamy mieć dwa razy minus, tak? Ta sama procedura, po dwa ogniwa. <clears throat> No i dobrze, no i dobrze, mamy ogniwa powkładane. I teraz tak, mamy busbary, tak, które dostaliśmy z naszą obudową. I teraz tak jak widzisz, zobacz, ten busbar jeden jest dużo większy, jest szerszy i tak samo jest grubszy od pozostałych busbarów. To jest busbar do połączenia tutaj jednego słupka z drugim słupkiem, widzisz? Tym nie połączysz, bo ten jest za krótki. Ten jest do łączenia ogniwa z ogniwem. Tak? Ale <clears throat> wykorzystamy sobie te busbary do połączenia naszych ogniw. Natomiast porobiliśmy ogniwa, powkładaliśmy ogniwa, zrobiliśmy pary. Dwa razy minus, dwa razy plus, dwa razy minus, dwa razy plus, tak? To teraz połączymy te pary ze sobą. Mamy zrobione pary? Pary, które połączymy teraz na zmianę, tak? Czyli nasz minus będzie podpięty tutaj do głównego minusa, tak? Czyli teraz łączymy plus z minusem, plus z minusem, Ponieważ idziemy szeregowo. Duży busbar pójdzie tutaj. Jeżeli masz powiedzmy więcej, to możesz sobie tutaj dwa dać, dwa założyć, czy nawet tego powiedzmy przyciąć, żeby złapał nam tutaj. My powiększyliśmy pojemność tego magazynu, tak więc jeden grubszy busbar tutaj na łączeniu lewego słupka z prawym w zupełności jak najbardziej wystarczy. No i tak, bierzemy ponownie naszą wtyczkę. Wtyczka numer 1. Dwa czarne przewody, to jest nasz czujnik temperatury. To jest nasz początek, tak? Czyli pierwszy przewód to jest batery 0. W tym przypadku tutaj będzie to nasz minus, tak? Batery 0 to jest minus pierwszego ogniwa, tak więc połączymy go sobie tutaj, a nasz minus z BMS-a tutaj. Ok. Teraz tak, drugi przewód, pierwszy mamy podpięty, drugi przewód ten to jest batery 1. Batery 1 to jest plus pierwszego ogniwa, tak? Trzeci przewód to jest batery 2. Tak jak wczoraj dokładnie, czyli plus drugiego ogniwa. Dokładnie to samo połączenie co wczoraj, na zmianę do każdego plusa kolejno podpinamy nasze przewody, tak? I ostatni przewód, batery 4, do plusa czwartego ogniwa. Kontynuujemy na drugiej stronie, drugi słupek. Ponownie czujnik temperatury to jest nasz punkt startu, czyli pierwszy przewód, ten, to jest nasz batery 5, tak? Czyli plus tutaj, piątego ogniwa. Drugi przewód to jest batery 6, tutaj, batery 8, tutaj do ostatniego ogniwa. Natomiast sam plus z naszego BMS-a już podłączymy sobie tutaj, tak? Symbolicznie połapię, poblokuję śrubeczki, nakrętki. No i co? I mamy. I teraz tak, wtyczka numer 1. Czujnik temperatury jako pierwszy z prawej. Podpinamy do BMS-a.
Wtyczka numer 2. Tak samo zapięte. Teraz możemy uruchomić BMS-a z powrotem. Musimy mu dać znać, że będzie miał większy pakiet, tak? Czyli bierzemy telefonik, jesteśmy połączeni. <clears throat> Zobaczmy sobie teraz na balanser, co? Balanser aktualnie, o, balansuje minus 2 ampery, czyli proszę bardzo, wykrył nam różnicę na naszych celach i teraz wyrównuje. Z uwagi na to, że powiedzmy sprawdziliśmy sobie 3 ogniwa testerem, to teraz balanser to wykrył, że nie jest dokładnie tak samo naładowane te ogniwa, nie są tak samo naładowane te ogniwa i balanser będzie je równał. W porządku, niech sobie równa. <clears throat> Natomiast my przejdziemy do ustawień. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie pasuje, weryfikuj. No i teraz musimy tak, 280 Ah razy 2, czyli 560 Ah. Taką pojemność ma nasz magazyn, tak? 24 V, 560 Ah. Od tego momentu BMS będzie wiedział, czy będzie prawidłowo obliczał sobie SOC do pojemności, jaką ma, tak? Nie musimy nic więcej robić, po prostu daliśmy znać BMS-owi, wpisaliśmy mu, jaką teraz ma pojemność ogniw i nic więcej. <clears throat> Teraz jak naładujemy magazyn do 100%, do odcięcia ładowania przez BMS-a, to nasz stan naładowania będzie prawidłowo wyświetlany i prawidłowo, powiedzmy, obliczany do danej pojemności. Ale wczoraj zrobiliśmy sobie 24V magazyn z jednym słupkiem i to było 8S1P, czyli 8 ogniw, 8 sekcji po jedno ogniwo. Natomiast dzisiaj zrobiliśmy magazyn 8S2P, czyli 8 sekcji po dwa ogniwa. Dzięki czemu pozostaliśmy przy naszym napięciu, natomiast powiększyliśmy sobie dwukrotnie pojemność, tak? I powiem Ci tak, z mojej strony na tym bym się zatrzymał. Jeżeli używasz tego JK 200-amperowego z 2-amperowym, powiedzmy, balansowaniem, po dwie takie cele po 300-330 Ah na jedną sekcję, na tym bym został. Możesz, oczywiście, że możesz dać sobie 3 i 4, powiedzmy, cele na jedną sekcję, nie ma w ogóle problemu, wtedy po prostu wpisujesz większą pojemność. Natomiast nie jestem pewien balansera. 2-amperowy balanser to jest bardzo mocny balanser. W tym momencie teraz on będzie pracował jak 1-amperowy balanser na każde ogniwo, tak? I oczywiście powiem Ci z mojej zabawy ogniwami, jeśli ogniwa powyżej 3,45 V Ci się już zaczynają właśnie rozjeżdżać, balanser nad tym nie panuje, to nie znaczy, że masz uszkodzone ogniwo wcale. Po prostu jesteś już u szczytu tych ogniw i ich krzywa ładowania bardzo szybko działa, bardzo szybko rośnie. Tak więc balanser nie ma czasu tego wyrównywać. Wszystko, co masz powyżej 3,45 i tam Ci się zaczyna rozjeżdżać, to Ty już jesteś na 98% naładowania ogniwa. Także tym się w ogóle nie przejmuj, absolutnie.
rozjazdami, powiedzmy, na tym poziomie. Ale mamy to, mamy to. To był nasz scenariusz numer 2. Wykorzystaliśmy obudowę 48V z 200-amperowym, powiedzmy, BMS-em JK-a, który dzisiaj pracuje jako 24V. Natomiast jutro możemy wszystkie ogniwa wyjąć, poukładać je w szeregu, zrobić z nich 48V. Scenariusz numer 3 będzie właśnie 48V standardowo. No i co? Myślę, że to tyle. Myślę, że to tyle. Pokazałem Ci bardzo łatwo, jak to zrobić. Mam nadzieję, że zrozumiałeś, o co chodzi. Powiększasz pojemność. Wczoraj było 8S1P, dzisiaj jest 8S2P. Jeśli chodzi o samą obudowę, no to powiem Ci, że ta mi się bardziej podoba. Ta jest fajniejsza. Ta jest fajniejsza. Tutaj te terminale z przodu do połączenia grube, to jest 17 klucz. Grube, wielkie, gotowa na duże moce. Oceniam ją lepiej niż tamtą obudowę z Seplosem. Troszeczkę brzydsza, powiedzmy, tamta, ok. Natomiast sama obudowa jak najbardziej pozytywne mam wrażenia po niej. Ta mi się bardziej podoba niż tamta. Jedyny minus, powiedzmy, do jakiego mógłbym się doczepić, brak izolacji tutaj. Brak izolacji. Ja tu coś nakleję na te ogniwa. <clears throat> Poszukam pianki. Jak mam piankę luźną, to sobie podocinam po prostu takie paski, przyklejam tu na ogniwa i położę tą płytkę. Natomiast no, ta izolacja dla mnie osobiście musi być, wiesz, musi być. To w ogóle nawet bym się nie zastanawiał, czy montować bez. Nie, nie, nie. Lepiej nie kusić losu. To, że powiedzmy to jest polakierowane, że mamy tu folię naklejoną, teoretycznie jest izolacja, a praktycznie nie ma opcji, żebym się podjął takiego ryzyka i powiedzmy tak skręcił i zostawił to skręcone i się nie martwił o to. No nie ma opcji. Musi to być izolacja, to musi być odseparowane na wszelki wypadek. Nie możemy kusić losu, nie? Ale jak najbardziej spoko. Bardzo mi się podoba. Tak więc to tyle na dzisiaj z mojej strony. Bardzo dziękuję za wspólną kawkę. Aha, właśnie, czujniki temperatury. Czujniki temperatury. Tych dwóch wtyczek nie włożyliśmy. <clears throat> Jeżeli byśmy tak zostali, powiedzmy przy tym ustawieniu 24V, teraz zamykam obudowę, chcę z tego magazynu tak korzystać, to ja osobiście te kabelki bym powyciągał z tej wtyczki, zostawiłbym tylko pierwszy czujnik temperatury, drugi czujnik temperatury, wpiąłbym je tu z powrotem, poprzyklejał je do ogniw taśmą, no i uruchomił w aplikacji z powrotem pomiary temperatur, no bo wiadomo, to musi być. Ja po prostu na czas nagrywania wideo, żeby Ci pokazać, żeby wyłączyć błąd, wyłączyłem te czujniki temperatury. Natomiast jeżeli chcesz tak zrobić, to zamiast izolować te kabelki, to po prostu powyciągaj sobie te kabelki z wtyczki, nie? I tyle, no bo wyciągnąć to masz 2 minuty, pęsetą ładnie powypinasz, a w przyszłości po prostu powkładasz wszystkie z powrotem i możesz podłączyć, nie? Ale jak najbardziej nie rezygnuj z czujników temperatury. No i to tyle, to tyle. Dzięki, no i co? Miłego weekendu.